Gość Radia Płońsk.
Gościem dzisiejszej audycji jest burmistrz Raciąża Mariusz Godlewski. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
piętnastego sierpnia Raciąż obchodził jubileusz pięćset dziewięćdziesięciopięciolecia. Miasto w ostatnich latach bardzo się zmieniło i o tym między innymi dzisiaj chciałabym porozmawiać. Jedną z największych, o ile nie największych inwestycji jest modernizacja sieci kanalizacji deszczowej i wodociągowej.
To była rzeczywiście największa inwestycja w historii miasta, bo wartość jej sięgała trzynastu milionów, z tego ponad, zdaje się, osiem i pół miliona, ale to, to tutaj nie chcę mówić, bo nie pamiętam dokładnie. W każdym razie znacząca jej część to była, to było dofinansowanie plus odliczenie podatku V A T z tej inwestycji. Dzięki temu możemy bezpiecznie odprowadzać ścieki z całego miasta do oczyszczalni ścieków, bo ta poprzednia miała już kilkadziesiąt lat, no i w każdej chwili groziła katastrofą. Do tego jeszcze zwiększyliśmy wydajność tej oczyszczalni, bo z trzystu osiemdziesięciu metrów na ponad sześćset metrów sześciennych może ta oczyszczalnia przerabiać. Do tego zmodernizowaliśmy stację, stację uzdatniania wody, plus jeszcze wybudowano ponad sześć kilometrów kanalizacji i to w bardzo takich nieprzyjemnych dla budowy odcinkach, bo jak mieszkańcy widzieli i ci, którzy przez Raciąż przejeżdżali, to były właśnie części takie w centrum miasta. Ja prawdę mówiąc, zanim zostałem burmistrzem, to nie wyobrażałem sobie w ogóle, że w centrum miasta nie ma kanalizacji, ale tak rzeczywiście było. Nie było jej na ulicy Kościuszki, Wolności, na ulicy Płockiej. Robiliśmy też część warszawskiej, Zawoda, ale i tak nie skończyliśmy tego. Jeszcze będziemy robić kolejne odcinki kanalizacji, nawet już w tej chwili robimy plany na ulicę Płocką, na brakujące budynki, ale też na ulicę Warszawską na przykład.
W sierpniu została podłączona do sieci gazu ziemnego również część ulicy Akacjowej. Czy inne ulice w mieście też będą mogły być podłączone? Jak to wygląda?
To zależy tak naprawdę od firmy, która wybudowuje tą sieć, dlatego że to jest inwestor prywatny, który finansuje z własnych środków, więc tak naprawdę to będzie zależało od tego, jak bardzo mieszkańcy będą chcieli się do sieci przyłączać, w jakich ilościach na danej ulicy i czy dany odcinek ekonomicznie będzie się spinał. Ulica Akacjowa została włączona, bo po pierwsze była blisko już przy samej sieci gazowej, która zresztą do ulicy dziewiętnastego stycznia biegnie, ale też my podłączyliśmy tam budynek nasz komunalny, w którym jest bardzo dużo mieszkań i one są, były do tej pory z, z gazu takiego z butli ogrzewane, a on teraz z gazu sieciowego, więc ekonomicznie to się spięło.
Miasto pozyskało również czterdzieści tysięcy złotych na modernizację hali sportowej, co dzięki tym środkom zostanie zmodernizowane.
To jest taka, ładnie się mówi, że wisienka na torcie, ale bardziej może wieńcząca tą modernizację, bo Hala sportowa przeszła przez cały szereg remontów. Pierwszym to była termomodernizacja tej hali, którą sfinansował w dużym stopniu Urząd Marszałkowski. Następnym etapem to była wymiana dachu, wymiana również wewnętrznych wielu urządzeń, zmiana sposobu ogrzewania i to był kolejny projekt, który zresztą był również finansowany z Urzędu Marszałkowskiego. A teraz to dofinansowanie to jest dofinansowanie na wyposażenie tej hali, na meble do szatni, ale również na przykład będzie tam sauna zainstalowana, która już jest budowana, więc czy to zawodnicy Błękitnych, ale myślę, że też szerzej to otworzymy. Z takiej sauny będzie można skorzystać. To będzie taka sauna fińska, sucha.
Jeśli mówimy o hali sportowej, to również należy wspomnieć o stadionie miejskim, który zyskał ostatnio tablicę informacyjną.
Tak, to była e, taka w sumie bardzo osobista sprawa dla nas, bo e, stadion miejski nosi imię e, pana Arceusza. To był człowiek, który tak naprawdę ci raciążacy, e, którzy te czasy pamiętają, mówią o nim, że to był taki ojciec piłki nożnej i, i odbudowy Błękitnych. Tak naprawdę on e, uczynił taką lokalną potęgą Błękitnych i, i żeby go uhonorować, e, poprzednio była, była nadana nazwa stadionowi i była też tablica, która była na hali sportowej. W związku z remontem ona została zdemontowana, bo była robiona termomodernizacja, a chcieliśmy uhonorować i też, żeby każdy, kto wchodzi na ten stadion, widział, że, że czyje imię ma stadion. W związku z tym y, zrobiliśmy to na wejściu do stadionu i też jest ciekawa koncepcja w ogóle tej tablicy, bo y, ta tablica ma kształt y, tak naprawdę stadionu piłkarskiego.
A jakie jeszcze są kierunki rozwoju miasta? Co jeszcze wymagałoby ewentualnie zmiany, naprawy?
Ja widzę jakby ogromną potrzebę, bo tamta kadencja i tamte poprzednie lata to były taki moment, kiedy tak mieliśmy sypiącą się oczyszczalnię, budynki niedoinwestowane, infrastrukturę komunalną bardzo zniszczoną i my to wszystko jakby robiliśmy dzięki dofinansowaniom, ale wiele do życzenia w dalszym ciągu wymagają drogi. To są drogi, które były budowane lat czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, tak jak wysuwa- wyjmowali na przykład ten sprzęt, który był instalowany w wodociągach, to on był sprzed sześćdziesięciu lat czasami i tyle tam siedział w tej ziemi. Więc będziemy inwestowali w drogi. W najbliższym czasie to będzie między innymi ulica Jana Pawła drugiego, również częściowo ulica Rzeźniana. To będą, będą jakby najbliższe prace jeszcze, jeszcze w tym roku. Natomiast będziemy też i chciałbym, bo złożyłem wniosek o dofinansowanie na poprawę nawierzchni na ulicach Parkowej, ulicy Wolności i ulicy Młodzieżowej. I tutaj mam sygnały takie wstępne, że takie dofinansowanie dostaniemy, więc będą prace na pewno, jeżeli to dostaniemy, będą wykonywane na tych ulicach. Plus jeszcze ogromna taka potrzeba, największa chyba oprócz dróg, to są potrzeby związane z budownictwem mieszkaniowym i chciałbym jeszcze w tym roku złożyć wniosek, bo ze względu na to, że rząd dał szansę samorządom na składanie wniosków w ramach drugiego etapu właśnie tych funduszy inwestycji samorządowych. Mamy gotowy projekt i aktualne pozwolenie na budowę na dwa bloki i taki wniosek, koszt to jest około pięć milionów. Złożę również, żeby uzyskać dofinansowanie na budowę tych bloków. Czy to się uda, to już nie będzie zależało ode mnie, tylko od osób, które te wnioski będą oceniać.
W Raciążu istnieje też bardzo dużo organizacji pozarządowych. Jak się układa współpraca między nimi a miastem?
Myślę, że tutaj się by trzeba popytać te organizacje pozarządowe przede wszystkim. Ja mogę ocenić ze swojej strony. Mi bardzo zależało na tym, żeby organizacje pozarządowe w Raciążu działały. Kiedy ja zostawałem, zostałem burmistrzem w dwa tysiące trzynastym roku, to działało wiele grup nieformalnych, czy to emerytów, czy różnych innych grup nieformalnych, które najczęściej spotykały się gdzieś w M C K u, pewne rzeczy realizowały, ale nie działały formalnie. Udało mi się doprowadzić do tego, że te stowarzyszenia zostały porejestrowane, mogą otrzymywać dotacje i pamiętam na pierwszych spotkaniach, jak mówiłem o tym, że moim marzeniem jest to, żeby te dotacje były nie tylko od miasta, ale też szerzej, od Urzędu Marszałkowskiego, czy też z ministerialnych środków i myślę, że ten rok i ubiegły to pokazał, że właśnie ta moja wizja się ziściła, bo y, zarówno emeryci, jak i inni, y, inne organizacje pozyskują środki z zewnątrz. My ich w tym wspieramy, udostępniamy Miejskie Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji jako miasto do tego, żeby tutaj różne przedsięwzięcia mogły być realizowane, żeby to było miejsce spotkań. I takie też zadanie dostała, dostał pan dyrektor Miejskiego Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji, żeby być takim animatorem i, i też żeby pomagać organizacjom pozarządowym. I myślę, że on to dobrze realizuje, dobrze to się dzieje, a raczej też słyszę pochwalne ze strony organizacji pozarządowych głosy. Także myślę, że teraz też jeszcze wiele rzeczy razem będziemy robić. W ogóle ta sfera społeczna wymaga w Raciążu też takiego współdziałania z, z ludźmi, nie tylko z samorządu, ale takimi mieszkańcami, którzy chcą się angażować w różne rzeczy.
Dlaczego warto odwiedzić Raciąż?
Warto odwiedzić Raciąż, bo można tutaj spotkać wspaniałych ludzi, wielu pasjonatów y, historii miasta, ale też y, takich, którzy lubią to, co robią i dobrze to robią, bo mamy tutaj naprawdę y, wspaniałe firmy, które robią biznes europejski czy światowy, taki jak Polmlek, ale też mamy takie małe firmy, chociażby jedną z takich firm na ulicy Polnej, która robi niesamowite rzeczy z metalu, gdzie też z całego kraju ludzie mogą przyjeżdżać, zobaczyć i to jest jakby taka zawodowa sfera, ale warto przyjechać do Raciąża po to, żeby zobaczyć bardzo ładne mazowieckie miasteczko ze starą zabudową, która, której gdzie indziej nie widać, bo tutaj na przykład na ulicy Kilińskiego są bardzo unikalne budynki, całe kwartały, tak jak to kiedyś wyglądały parcelacje, układy takich podwórek i to wszystko drewniane, tego nie zobaczy nigdzie więcej w Europie. Nawet w Czerwińsku, który jest nieco podobny do miasta, nie ma aż tak w całości zachowanych całych właśnie takich systemów, tych, tych ciągów, takich budynków podwórkowych. To jest jakby jedna sprawa. Warto przyjechać, zobaczyć kościół, który jest pewnie najpiękniejszy w okolicy tutaj, myślę, jak nie w powiecie. Także jest tu wiele, wiele rzeczy do oglądania. Nie mówiąc już też o lasach wokół i przyrodzie i, i, i też agroturystyce, która się zaczyna wokół rozwijać.
Dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.